To jest próba zastraszenia i to jest próba sprowadzenia debaty politycznej do tego, aby Polskę rozerwać pomiędzy interesy partyjne. My się temu sprzeciwiamy. Ja przypomnę, Gąbin jest chyba tutaj dobrym przykładem. Tu w Gąbinie kiedyś głosowano przeciwko PSL-owi i nic się z tego tytułu Gąbinowi nie stało. Takich rzeczy się nie wolno dać. Każdy, kto próbuje mówić takie rzeczy, głosujcie na nas, bo jak nie, to wam będzie źle, bo wam nie damy, zasługuje na najsurowsze potępienie. Żaden marszałek, żaden minister nie daje ze swoich własnych. Ja jeżdżę na liczne spotkania i tam słyszymy, dał was, bo was lubi, a tych, co nie lubi, marszałek nie ma, czy starosta, czy minister nikogo do lubienia bądź do nielubienia. On ma groszem publicznym tak gospodarować, żeby starczyło dla wszystkich i żeby pieniądze szły tam, po pierwsze, gdzie są potrzebne i gdzie jest realna możliwość efektywnego ich wydania. My, szanowni państwo, z tego typu programem idziemy do wyborów samorządowych. Pozwólcie państwo, że oddam głos naszemu liderowi naszej listy do Sejmiku Województwa Mazowieckiemu, panu Markowi Martynowskiemu. Proszę bardzo, proszę także innych kandydatów do sejmiku. Proszę pana Benedykta Pszczółkowskiego z Ciechanowa, proszę pana Krzysztofa Ciołkowskiego z Sochaczewa, proszę pana Marka Zaborowskiego z powiatu płockiego, proszę pana Pawła Kaźmierczaka z byłego starostę siedleckiego, proszę pana Tomasza Chodubskiego z Mławy, proszę panią Bożenę Gajewską z Gostynina, panią Danutę Bednarczyk z Żuromina, pana Andrzeja Aleksandrowicza z Płocka, pana Stanisława Przybyłkiewicza z Ciechanowa, pana Dariusza Chaborskiego z Przasnysza, pana Jana Romańskiego z Sochaczewa, pana Józefa Bedycha z powiatu ze Słubic i pana Tarsycjusza Wrzesińskiego z Płońska. Szanowni Państwo, pan Marek Martynowski był wicewojewodą mazowieckim za naszych rządów i on nadzorował fundusze unijne. Ja przypominam, że to sposób zagospodarowania funduszy unijnych był dopiero w Polsce przygotowany za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiejszy rząd nawet nie zbliżył się do tych wyników, które myśmy mieli, chociaż mówię, myśmy tą pracę dopiero zaczynali. Oni niejako na gotowe weszli i to popsuli. Panie Marku, proszę bardzo, głos jest Państwa.
Dziękuję, panie ministrze. Szanowni Państwo, województwo mazowieckie jest regionem o największym potencjale gospodarczym i demograficznym w Polsce. Jednak Mazowsze po 4 latach rządu koalicji PO-PSL przeżywa najcięższe kłopoty finansowe i gospodarcze od czasów jego powstania. Świadczy o tym wymownie alarmujący list skierowany przez marszałka województwa do posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. W roku 2006 zadłużenie wynosiło 83 miliony złotych, w 2007 352 miliony, w 2008 897 milionów, w 2009 1 miliard 275 milionów, a na koniec 2010 roku ma to być dług w wysokości 1 miliarda 635 milionów złotych, co będzie oznaczało zbliżenie się do ustawowego limitu, który wynosi 60% wykonanych dochodów w danym roku budżetowym. Ostatnie 4 lata to istny festiwal kredytów i nieodpowiedzialności. Mazowsze przez to stało się małą Grecją finansową. Dla zasypywania dziury Struzika rządząca koalicja zamierza dokonać dzikiej prywatyzacji kolei mazowieckich. Jest to działanie krótkowzroczne, skandaliczne i szkodliwe dla naszych mieszkańców. Prywatyzacja bowiem podniesie koszty przejazdów i pozbawi Mazowsze wpływu na przewozy kolejowe. Województwo mazowieckie jest również na szarym końcu listy województw pod kątem wydatkowania środków unijnych. I to pomimo zatrudnienia ponad 400 osób w mazowieckiej jednostce wdrażania programów unijnych. Jednostce, która miała i ma za zadanie pozyskiwanie środków europejskich, na którą wydano miliony złotych. W latach 2007-2010 władze Mazowsza wydały i rozliczyło tylko niecałe 6% przyznanych środków, podczas gdy województwo opolskie ponad 22%. Tracimy, szanowni Państwo, szansę na rozwój i modernizację, jaką dają nam fundusze europejskie. Najpoważniejszym wyzwaniem, przed jakim stanie samorząd województwa mazowieckiego, jest wykorzystywanie środków europejskich w nowej perspektywie finansowej na lata 2014-2020. I gdyby, szanowni Państwo, przyjąć, że finansowanie to miałoby być podobne jak w upływającym siedmioleciu, to oznaczałoby to stratę około 3 miliardów euro, czyli ponad 12 miliardów złotych. Nieotrzymanie takiego wsparcia jest absolutnie nie do przyjęcia. Drugim poważnym wyzwaniem jest zatrzymanie postępującego zróżnicowania poszczególnych części województwa. Według danych na koniec 2007 roku PKB na jednego mieszkańca w województwie mazowieckim osiągnęło już 88% Średniej unijnej. Ale PKP Warszawy wynosiło 167%, subregionu płocko-ciechanowskiego tylko 57%, siedlecko-ostrołęckiego 41%, a radomskiego 39% średniej unijnej. Jak te dysproporcje zatrzymać? My jako Prawo i Sprawiedliwość sprzeciwiamy się koncepcji lokowania środków w tak zwanych biegunach wzrostu, czyli w tym przypadku w Warszawie. Zobowiązujemy się do budowania społeczeństwa sprawiedliwego, zapewniającego swoim obywatelom równość szans. Środki finansowe Mazowsza będą dzielone na poszczególne okręgi zgodnie z zasadami obowiązującymi w celach spójności. Mazowiecka jednostka wdrażania programów unijnych zostanie zreformowana. Nastąpi przyspieszenie przyznawania i wydawania środków unijnych. Ale także, proszę Państwa, spółki takie jak Agencja Rozwoju Mazowsza, Mazowiecki Regionalny Fundusz Pożyczkowy, czy też Mazowiecki Fundusz Poręczeń Kredytowych zostaną przekształcone z nic nie robiących synekur na instytucje, które będą finansowo i aktywnie wspierały przedsiębiorców korzystających z finansowania środkami unijnymi. Koleje mazowieckie nie zostaną sprzedane i nadal pozostaną własnością województwa mazowieckiego. W okręgu płocko-ciechanowskim zmodernizujemy linię kolejową Kutno-Płock-Sierpc. Podejmiemy działania w zakresie realizacji koncepcji przedłużenia centralnej magistrali kolejowej odcinek Korytów-Sochaczew-Płock w kierunku istniejących linii kolejowych prowadzących na północ w kraju. Szanowni Państwo, to tylko kilka przykładów z programu samorządowego 2010-2014 dla województwa mazowieckiego. Mam nadzieję, że Państwo ten program poprzecie, dlatego że Mazowsze oczekuje na zmiany. Na zmiany w polityce rozwoju, na zmiany we władzach województwa, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość ma kompetentnych, uczciwych kandydatów, którzy w wyborach samorządowych ubiegać się będą o głos wyborców, głos państwa. Nie dla zaszczytów, nie dla chwały i orderów, tak jak w przypadku marszałka, który otrzymał z rąk pana Komorowskiego Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski za, i tutaj zacytuję, wybitne zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej oraz za osiągnięcia w pracy samorządowej. To, proszę Państwa, koresponduje z tym, co wcześniej mówiłem. My jesteśmy, proszę Państwa, gotowi swoje doświadczenie zdobyte na różnych szczeblach samorządu, w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego i w wielu miejscach naszej pracy oddać na rzecz województwa mazowieckiego tak po prostu, dla wspólnego dobra. 21 listopada proszę w imieniu obecnych tutaj wszystkich naszych kandydatów do sejmiku o zaufanie i o głos Mazowsza. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, my wiemy o tym, że z tego, co powiedział pan wojewoda, wyraźnie wynikało, że poza Warszawą Mazowsze się nie rozwija tak, jak powinno. My w programie formułujemy jeden postulat poza wszystkimi innymi. Oddzielić administracyjnie Warszawę od Mazowsza. Dzięki temu dostaniemy możliwości pozyskiwania środków unijnych, bo tutaj jest potrzebny szybki rozwój. Ale województwo, szanowni Państwo, to jest tylko jeden ze szczebli. Do powiatu z Gąbina kandyduje pan Piotr Kwiatkowski, którego wszyscy widzieliśmy w telewizji, jak ofiarnie pracował w czasie powodzi, w czasie klęski, która nawiedziła nasze tereny, jak ofiarnie, jak kompetentnie pomagali ludziom. Panie Piotrze, proszę, proszę innych kandydatów, panie Henryku Kamiński, panie Marku Moderacki, pani Małgorzato Purcelewska, proszę was na scenę. Panie Macieju Jabłoński, Danielu Zaborowski, Marku Wąsowski, Tomaszu Skorupski, proszę panów na scenę. To jest, proszę państwa, nasza ekipa do Rady Powiatu.
Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, w tym punkcie programu pragniemy wspólnie przedstawić Państwu nasz program wyborczy kandydatów z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości do Rady Powiatu w Płocku. Decydując się na kandydowanie niezależnie od szczebla samorządu, winno posiadać się sprecyzowane poglądy, plany, zamierzenia. Trzeba wiedzieć, co należy zmienić, udoskonalić, komu lub czemu poświęcić swój czas i wysiłek. Program wyborczy nie może koncentrować się na rujnowaniu tego, co zbudowali poprzednicy i budowaniu nowego od podstaw, lecz na rozwijaniu, udoskonalaniu tego, co pozostawili po sobie. Taki program posiadają kandydaci Prawa i Sprawiedliwości do Rady Powiatu w Płocku. Trzeba przyznać, że dotychczasowa Rada Powiatu może pochwalić się sukcesami. Pozwolę sobie w tym momencie wtrącić, że stojący za mną panowie to moi koledzy klubowi, a zarazem radni Rady Powiatu obecnej kadencji. Proszę Państwa, dzięki inwestycjom osiągnięto wysoki poziom jakości bazy dydaktycznej szkół ponadgimnazjalnych.
Przykładem może być nasz Gąbiński Zespół Szkół imienia Stanisława Staszica. Wszystkie domy pomocy społecznej spełniają obecnie wysokie standardy sanitarne, bezpieczeństwa i ergonomii. Wybudowano także kilka dróg. Jedną z nich, łączącą Gąbin z Wymyślem, w dniu jutrzejszym będziemy przekazywali do odbioru. Lecz mimo działań, które z pewnością podnoszą standard życia mieszkańców powiatu, są także takie, które pragnęlibyśmy zmienić, usprawnić, zracjonalizować czy dać im charakter przejrzystości i jawności. Żywimy przeświadczenie, że dzięki naszym działaniom życie mieszkańców powiatu może być jeszcze lepsze. Nasz program wyborczy opiera się na 5 celach. Decydując się na udział w życiu publicznym, za kierunek naszych działań przyjęliśmy.
Szanowni Państwo, cel nasz pierwszy. Budowa nowych dróg oraz utrzymanie istniejących dróg w oparciu o własne zaplecze kadrowe i sprzętowe. Uważamy, że posiadanie własnego zaplecza kadrowego i sprzętowego umożliwi wykonanie remontów i budowę dróg po znacznie niższych kosztach, co pozwoli realizować szerszy zakres inwestycji drogowych. Sieć dróg publicznych gwarantująca szybką i bezpieczną komunikację kołową jest podstawą obecnego rozwoju, w tym rozwoju powiatu stanowiących go terenów wiejskich. Powiat zarządza ponad 800 km dróg publicznych, z czego ponad 200 km nadal pozostaje drogami nieutwardzonymi, a blisko połowa z nich wymaga natychmiastowego remontu. Brak rozwiązań systemowych w powiecie uniemożliwia rozwiązanie problemów komunikacyjnych. Jedynym praktykowanym rozwiązaniem jest opieranie inwestycji drogowych na zaciąganych kredytach lub emisjach obligacji. Działanie takie ogranicza zakres robót do możliwości kredytowych i paraliżuje inwestycje na kolejne lata. Obecne zadłużenie powiatu z tytułu inwestycji drogowych wynosi